Hejka, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Rozpoczynam tak śmiesznie tego vloga, bo mój telefon <laughs> jest postawiony na y, tak jakby rolecie od okna, ponieważ ja nie mam statywu i właśnie planuję sobie kupić taki mini statyw do telefonu, ale jak na razie radzę sobie tak, że zawsze ustawiam ten telefon jakoś na książkach albo na czymś, opieram o butelkę. Różne, różne już były metody. Ale najważniejsze, że na razie się sprawdza. I tak, dzisiaj mamy poniedziałek. Ogólnie pogoda jest taka w miarę ładna, w sensie jest słoneczko, ale jest okropny wiatr i też jest zimno. Eee, także ja nie wiem po prostu, mamy już prawie czerwiec. Moja mama wróciła. I tak jak mówiłam, ja poniedziałki mam wolne, także ogólnie dzisiaj sobie właśnie siedzę w domu. I lubię to, że właśnie mam poniedziałki wolne, bo weekend mam taki, że mogę się wyluzować i jakby naprawdę tak spędzić z rodziną czy z przyjaciółmi i tak po prostu czas mieć dla siebie, żeby się zregenerować. A poniedziałek już mam taki, że sobie faktycznie wszystko robię na studia. Wiadomo, jak czasami mam dużo tego, to w weekend też siedzę, ale jednak poniedziałek już mam taki, że naprawdę się skupiam na tej nauce i nadrabiam notatki, czy tam jakieś inne rzeczy. Także właśnie dzisiaj totalnie raczej będę siedzieć tylko w domu i robić, dlatego że też już zbliża się sesja na studiach, więc po prostu Dużo mam tych rzeczy do zrobienia. Tak jak mówiłam, to chyba w poprzednim vlogu mam cztery eseje do napisania, a oprócz tego mam jeszcze inne rzeczy, także trzeba się spiąć. No, także ja teraz będę się uczyć i... Witajcie we wtorek. Ja jestem jeszcze trochę od-, zaspana, ale stwierdziłam, że odezwę się przed wyjściem z domu. Mam jeszcze chwilkę. Jest dosyć wcześnie, bo jest jakoś siódma tam, przed ósmą jakoś, ale właśnie we wtorki tak wcześnie muszę jeździć, bo zawsze przed zajęciami, przed studiami jeżdżę do szpitala na kontrolę ze stopą. No i znowu mnie ona dosyć mocno boli, ale prawdopodobnie będę miała zmieniany opatrunek ten, który mam obecnie. No i tak, a tak poza tym to dzisiaj znowu będę mieć dosyć długi dzień, bo właśnie najpierw jadę ze stopą, później mam zajęcia yy, i w ogóle mam dzisiaj na jednych zajęciach taki jakby projekt, takie, takie coś, trochę się stresuję, muszę jeszcze sobie przed tym powtórzyć.
I później mam chwilę przerwy, później mam terapię, a później jeszcze będę dawała mojej siostrzenicy prezent na Dzień Dziecka, bo jestem jej chrzestną, a jutro w środę mam od rana do dwudziestej zajęcia, a wracam na około dwudziestą pierwszą trzydzieści, więc po prostu ona już nie będzie tutaj wtedy przyjeżdżać, ani ja do niej, bo to już było późno. E, także prawdopodobnie dzisiaj już jej dam dzień wcześniej prezent, no chyba że mi się nie uda, no to wtedy w czwartek dzień po, ale, ale właśnie tak, także tak się zapowiada dzisiejszy dzień i miłego dzionka.
Äh, so, und dann bitte, Albina, die nächste.
<clears throat> Tak, wir brauchen Ihre Hilfe, der Fernseher ist kaputt.
Mhm.
I need Hilfe.
Mhm. Also.
Up to five years, but we could add that it, um, that, the, that it is prohibited to
Podoba Ci się prezent?
To powiedz tak, tak, yeah! <laughs> A co powiesz Emilce?
Kuka kuka chili pawa. Sila fawa chichu pawa.
Co?
Kala fawa.
Witajcie, witam Was po całym dniu praktycznie, bo już jest jakoś pół do siódmej i wróciłam niedawno do domu. Była u mnie siostrzenica wraz z siostrą, dlatego właśnie, tak jak mówiłam, rano dałam mojej siostrzenicy dzisiaj prezent na Dzień Dziecka i był to kask taki z myszką mini, bo właśnie niedawno dostała rower i się na nim uczy jeździć. I e, jeszcze do tego był taki kubeczek z imieniem Laura, e, bo ona wcześniej podkradała taki sam tylko mojemu bratu. Mm, I właśnie teraz kupiłam taki, żeby miała dla siebie. No i ja teraz pójdę się przebrać tak na podomowemu. E, zmyję sobie też makijaż, zepnę włosy i będę się pewnie uczyć. A że na dzisiaj już raczej nie mam jakichś większych planów, to właśnie się tym zajmę.
Idę teraz na ostatnie zajęcia i taka śmieszna sprawa, bo po prawie roku już chodzenia tutaj na uczelnię, bo ogólnie jestem na drugim roku studiów, ale rok jakby teraz są stacjonarne, bo wcześniej no to były zdalnie. Yy, ogarnęłam, że mamy automat yy, na uczelni tutaj i sobie kupiłam kawę, ale niestety tak on przelewa tą kawę, że właśnie mam kubek trochę aż brudny, <laughs> ale ogólnie taka śmieszna sprawa. Także
In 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 in, in many uh, variants and uh, the outbreak or the virus, natural or unnatural, is just.
wyszłam właśnie z uczelni i będę wracać teraz do domku, więc idę na przystanek, na busa. I ogólnie jest jeszcze dosyć jasno, tylko teraz idę tak pomiędzy tutaj dużą ilością drzew. Ale właśnie to jest przynajmniej fajne, że pomimo, że kończę tak późno, to jest no prawie już lato i jest dosyć długi dzień, więc jest właśnie jeszcze jasno, a nie tak jak była zima i po prostu wracałam tak po ciemku. No i jak wrócę, to będzie już jakoś prawie dwudziesta druga, więc pewnie nic nie będę robić, tylko pójdę się umyć i pójdę spać, bo jestem też zmęczona już po dzisiejszym całym dniu.
I choose any number?
Ja, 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 Moment, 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 warum das läuft noch weiter?
Witajcie w sobotę. Ja y, ogólnie nie pokazywałam wczoraj, jak kręciłam włosy. E, robiłam to dlatego, że dzisiaj wieczorem mam imprezę u mojej kuzynki. E, I chyba to już na którymś vlogu pokazywałam, że właśnie mam taki sposób, że kręcę włosy na skarpetkach. I ogólnie dzisiaj rano y, Byłam na badaniach krwi. A teraz idę się ogarniać. Ogólnie dzisiaj jeszcze muszę dużo się pouczyć, zanim e, pojadę na tą imprezę i tak dalej, dlatego że e, już mi się będą zaczynać egzaminy. W tym tygodniu będę mieć dwa egzaminy, prezentacje em, i za tydzień mam już dwa deadline'y esejów, także sporo się zapowiada na studiach. No ale tak to jest, sesja letnia zbliża się wielkimi krokami. Em, ale jestem dobrej myśli i mam nadzieję, że jakoś mi się uda z tym wszystkim wyrobić, mam nadzieję. Witam Was w niedzielę. Przychodzę teraz z zakończeniem tego vloga, ponieważ wczoraj, jak już właśnie była impreza i zbierałam się, to był taki zabiegany czas, że nie miałam kiedy się odezwać. Także z tego miejsca chciałabym Wam podziękować za oglądanie. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Zapraszam Was też na inne moje social media. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!